Pamiętacie, jak Wam mówiłam, że <laughs> będę musiała zamówić sobie farby do włosów? No i tak też się stało. Jedna farba, moi drodzy, była za 26,49. No, drugi odcień był złotówkę droższy, ale nieważne. I wzięłam tak. Nieraz mnie pytacie, jakie noszę odcienie włosów, znaczy farby, jakie kupuję. I tutaj mamy, moi drodzy, numer 210, czyli to jest granatowa czerń. Wzięłam dwa i dwa odcienie tej samej farby, numer 200, czyli chyba nowa czerń. Także oto całe zamówienie za 108 zł i parę groszy, więc no, będę miała zapas. A patrzyłam ostatnio w moich zbiorach i mam jedną ostatnią, która mi została, więc super, będę miała zapasik. Dzień dobry, moi kochani, witajcie w nowym vlogu. U mnie tam taka burdelownia, zobaczcie, muszę Wam to nagrać. Właśnie skończyłam make-up i tak się zastanawiałam, tam jeszcze też bałagan jest cały, ach! I tak się, wiecie co, zastanawiam, czy może nagrać dla Was film z organizacją, taki, wiecie, Clean With Me. Dobra, odwrócę kamerę. Wiem, że nie wyglądam nie wiadomo jak, ale no, tu jeszcze mam zapasy farb, bo sobie zamówiłam. Tutaj jeszcze, bo już szykuję się na wyjazd, więc tutaj też mam różne rzeczy powystawiane, ale mówię, zastanawiam się, czy nie nagrać dla Was takiego filmu Clean With Me, jeżeli chodzi o garderobę studio. Czy Was to by motywowało do sprzątania, organizacji we własnych domach? Dajcie mi koniecznie znak. Na pewno coś takiego dla Was bym przygotowała. Wiem, że na pewno to miejsce muszę sobie wziąć i posprzątać. A przy okazji, jeżeli mówię, no mogłabym to nagrać dla Was, bo będzie to dla Was jakaś motywacja, inspiracja, to tym bardziej myślę, że byłby film i temat w punkt. Dobrze, moi drodzy, tyle w kwestii wstępu. Nie przedłużam. Ja uciekam, bo mam naprawdę dzisiaj dużo rzeczy do ogarnięcia. Nie wiem, jak ja to zrobię. Pogoda jest pod psem, pada, zimno, wiatr wieje. Uff, najgorzej. Dobra, zasiadajcie wygodnie, zabierajcie sobie coś dobrego do jedzenia, do picia, na co tylko macie ochotę. A my co? Zaczynamy!
A oto jest moje śniadanko. Tutaj mamy miks różnych sałat, do tego są pomidorki papryczkowe, orzechy włoskie, które uwielbiam, płatki migdałów, oliwa akurat z awokado i taki krem balsamiczny. Tutaj są moje ukochane grzyby z jajkiem, które dostałam od mamy i teraz często sobie je robię. Tu mój chlebek bez mąki, który piekę od dłuższego czasu, ale Wy to już wiecie, z masełkiem. No i moja ukochana zielona herbata z pigwą. Kubeczek przygotowany, sztućce też, także tak będę się dzisiaj raczyła bardzo bogatym śniadaniem. Więc moi drodzy, tradycyjnie, jeżeli Wy coś jecie, życzę Wam smacznego, a ja już nie mogę się doczekać tych pyszności.
Here we are. Every speck of weather is impeccable when you are near. And that's the truth, my dear.
You're looking pretty fantastic. Years pass by with our goals intact. In tandem we're dancing. Till the
Moi drodzy, trzy zużyte produkty, takie typowe, kosmetyczne. O soli Altafarmy to chyba Wam nawet nie muszę przypominać, bo wiecie, że ja ją kocham, uwielbiam. Wiem, że też korzystacie z moich poleceń. Też jest kilka cudownych osób u mnie na kanale, które się zakochały w tych produktach. Akurat tutaj mam wersję Bronchial, bodajże, nie wiem, czy to się tak czyta. I tu jest mnóstwo też bardzo cennych takich składników, olejków eterycznych jak tymianek, szałwia, sosna, limba, rozmaryn, mirtu, eukaliptus, mięta, mięta polna i pieprzowa, jeżówka. No, także jeżeli potrzebujecie czegoś do cudownego relaksu podczas kąpieli, bierzcie Altafarmę. Czy weźmiecie wersję T, czy weźmiecie tą drugą wersję z rozmarynem i imbirem, jestem przekonana, że się zakochacie. A do tego z Isany również wersja rosmanowska, przecudowny eukaliptusowy olejek do kąpieli. O Jezu, to jest też bajka. To jest już moje chyba drugie albo trzecie opakowanie. Była bardzo fajna na nie promocja, bo on kosztował chyba 10 czy 12 zł, nawet nie pamiętam. Ale to było cudo. Mam jeszcze jedną ostatnią butelkę, ale jestem przekonana, że następnym razem, jak będzie promocja, to wezmę co najmniej ze 3-4 butelki, żeby mieć zapas. Piana jest delikatna, woda jest delikatna, przepięknie pachnie. Czuć rzeczywiście olejek eukaliptusowy. No cóż więcej dodać? Chyba nic więcej nie mam tutaj do dodania. Musicie po prostu go sobie wypróbować, żeby stwierdzić, czy ten produkt jest również dla Was.
I tutaj genialną rzecz chciałam Wam pokazać. Wiecie, że od czasu do czasu również Wam polecam pastę do zębów i ta jest genialna. Będę musiała sobie kolejny raz ją kupić. Lacalut Sensitive. Czasem niestety, nie wiem skąd, ale robi mi się taka nadwrażliwość zębów i ta pasta to jest cudo. To powoduje, że moje szkliwo przede wszystkim się w jakiś sposób regeneruje. Nie mam tego problemu, no po prostu jest genialna. Ona jest chyba droga, bo kosztuje, tak mi się wydaje, około 20 zł, tak mi się wydaje, ale mogę być w błędzie. Natomiast przy jakichś takich właśnie trudniejszych, jeżeli macie jakieś takie problemowe, problematyczne, czy dziąsła, czy na przykład krwawienie, to myślę, że ta pasta też sobie z tym wszystkim poradzi. Ja tego problemu nie mam, ale mówię, od czasu do czasu jakaś taka nadwrażliwość mi powraca. Domniemywam, że może przez to też moje wybielanie, które robiłam sobie kilka lat temu, nie wiem, po prostu jakoś to szkliwo mi się troszeczkę chyba gdzieś tam, nie wiem, coś musiało mi się z nim wydarzyć, że czasem niestety, ale ta nadwrażliwość mi wraca. Ale dobrze, mniejsza z tym. Ja tu o produkcie Lacalut Sensitive polecam w 100%. Wszystkie te trzy rzeczy, które tutaj Wam teraz pokazałam, możecie brać w ciemno. Jestem przekonana, że będziecie z każdej tej rzeczy zadowoleni. Wiecie co? Robię sobie ostatnie porządki i akurat chciałam powyjmować moje zegarki, które mam. I tutaj akurat wyjęłam jedną baterię, będę musiała ją wymienić i myślę, że chyba będę musiała zamówić większość tych baterii, ale to już pewnie na Allegro i myślę, że chyba do wszystkich. Nie wiem, musiała to wszystko pootwierać, tu już sobie otworzyłam. O. Ups. Tak, tutaj też będzie ta bateria. Nie wiem, czy pokazuję dobrze. Widzicie? Jest taka malutka bateria, więc po prostu muszę zrobić większe zamówienie, powymieniać we wszystkich zegarkach, bo już czas najwyższy, żebym zaczęła je nosić. A gdybyście pytali, skąd mam to opakowanie, to kiedyś zamówiłam na AliExpress. Zresztą jak sięgniecie sobie do moich starszych filmów, tam gdzie właśnie są zakupy z AliExpress, a to jeszcze karta jest, to tam właśnie jest chyba w linkach akurat do tej aukcji. Nie wiem, czy akurat jeszcze ci sprzedawcy są. W każdym razie, jak sobie po prostu wpiszecie etui na zegarki, to myślę, że tam na AliExpress mnóstwo tego jest. Ja jakieś grosza za nie zapłaciłam. No, także, dobra, moi drodzy, ja się biorę dalej za porządkowanie. Zasiadam do komputera i zamawiam sobie baterię.
Moi drodzy, ja z maską na głowie dzisiaj sobie wzięłam te Silk. Silk przepięknie pachnie, jest delikatna i ja postaram się, wiecie co, gdzieś może tu albo tu wrzucić Wam ten film o tych maskach, bo ja je kupowałam i tam chyba było 5 albo 6 rodzajów, tak mi się wydaje, i to chyba głównie były te Orevle na różne tutaj jakby niedoskonałości i z różnymi problemami, ale uważam, że one są genialne, bo raz, że są niedrogie, dwa, że przepięknie pachną, trzy, naprawdę działają. Ja widzę poprawę, przynajmniej na, wiecie, na moich włosach, a moje włosy są, znaczy z jednej strony one nie są skomplikowane, nie są wymagające, ale z drugiej strony, jeżeli mają produkt, który im nie odpowiada, to się robią szare, takie matowe, nie układają mi się, jakiś taki dziwny, wiecie, mi się też zaczyna łupież robić, tak więc póki co te maski dają sobie radę z tymi moimi włosami, więc oznacza to nie mniej, nie więcej, że działają. Co chciałam Wam jeszcze powiedzieć? Tak, przede wszystkim mam do Was ogromną prośbę. Wiem, że zawsze mogę na Was liczyć, wiem, że zawsze podpowiecie mi i dacie mi jakieś fajne rozwiązanie. A mianowicie szukam takiego olejku do tych pałeczek, wiecie, do tych patyczków o zapachu wanilii, ale wiecie, nie takiej sztucznej, tylko takiej ładnej, takiej bourbon, takiej śmietankowo-waniliowej, takiej, to jest ciężkie jakby do opisania zapach, o jaki mi chodzi, ale jeżeli macie coś takiego, coś co, no mówię, nie będzie pachniało sztuczlizną, po pierwsze, po drugie będzie naprawdę trwałe i po trzecie nie będzie drogie, to jak najbardziej byłabym wdzięczna, gdybyście mi na dole w opisie dali cynk, gdzie mogę taki olejek kupić. Ostatnio jak kupowałam w Pepco taki zapach, on bardzo ładnie rzeczywiście pracował i na większą powierzchnię on się nie nadawał, ale do łazienki idealnie. A nie chcę, wiecie, też kupować znów całego opakowania, bo to się troszkę jakby mija z celem i żałuję właśnie, że To samo jest, widzicie, w Homla. Kupiłam ten dyfuzor, on jest przepięknie pachnie. Butelka mi co prawda do mojego całego wystroju za bardzo nie pasuje, ale zapach jest genialny. I gdyby ten zapach można było, ten olejek, można było tylko kupić, dokupić go, wiecie, tak dodatkowo, to byłoby super. I to samo gdyby było w Pepco, no ale póki co nie widziałam tego rozwiązania, więc nie wiem, czy to jest tylko w wybranych punktach, czy w ogóle tego nie ma. Nie wiem, jeżeli macie jakąś wiedzę na ten temat, orientujecie się, to koniecznie dajcie mi znak. Tak czy inaczej, ja jeszcze dzisiaj będę sobie robiła kąpiel, a zanim kąpiel, to chcę sobie właśnie posiedzieć z tą maską na włosach, żeby te włosy moje naprawdę odżywić. Za tydzień będę znów musiała sobie farbować włosy. Ale fajnie, bo już mam zapas farb. Zresztą Wam pokazywałam na samym początku tego vloga, więc tym bardziej się cieszę, że będę mogła sobie, wiecie, wybierać. A chyba tym razem sobie zrobię tą lukrecję. Czy ja ostatnio robiłam lukrecję? Już nawet nie wiem. Nieważne. W każdym razie najważniejsze jest to, że zapas mam. Tam możecie zobaczyć takie pranie. Jest mój stary komputer, który jest na stałe już teraz podłączony do telewizora i tu zazwyczaj na nim oglądam już tylko Netflixa, ewentualnie jeszcze jakieś filmy na YouTube, jak tutaj sobie ogarniam, sprzątam. Tak czy inaczej on już nie służy mi jako moja pomoc taka, wiecie, służbowa, bądź też zawodowa, jakkolwiek bym tego nie nazwała. Mam tego Della, moi koledzy z pracy pomogli mi, naprawdę kochani faceci, pomogli mi w tym, żeby ten mój komputer fajnie działał, żeby tam się już z nim nic złego nie robiło, więc cieszę się, że mogłam się do nich zwrócić z prośbą o pomoc. Oczywiście podziękowałam też czymś słodkim i mam nadzieję, że nie będę już więcej potrzebowała ich wsparcia takiego, wiecie, technicznego. Dobrze, kochani, bo bym gadała i gadała. Ten vlog będzie bardzo pewnie długi, znów rozwlekły. Ja mówię, teraz biorę się jeszcze za montaż tego filmu. Poczekam, aż maseczka mi na włosy zadziała. Umyję sobie i wskakuję szybko do wanny. Marzę, żeby pozapalać sobie świecę. Jeden też kominek z woskiem.
Drugi kominek z olejkami, mnóstwo soli. I tak będę się dzisiaj relaksowała. Tak, kochani. Zasługujemy na to. Zasługujemy w tym pędzie, w tej bieganinie, w tym zwariowanym życiu na to, żeby rozpieszczać się taką chwilą dla siebie. Nie wiem jak wy, ale ja podczas takiej kąpieli staram się układać sobie wszystko w głowie, planować, wyznaczać sobie właśnie jakieś takie fajne cele na przyszłe dni, bądź też nawet na miesiące. Zrobię totalną segregację myśli, spotkań, wydarzeń, ludzi. Tak samo. I powiem Wam, że po takiej godzinnej kąpieli wychodzę nie dość, że oczyszczona, zrelaksowana, to jeszcze czuję naprawdę taką psychiczną ulgę, że ten mój świat właśnie wewnętrzny jest po prostu poukładany. Wiem, co robić, wiem, w jakim kierunku iść i polecam Wam to. Naprawdę polecam mieć ten czas, tą chwilę dla siebie. Dobrze, kochani, tym akcentem będę się z Wami żegnała. Bardzo Wam dziękuję jeszcze raz za to, że byliście. To, co zawsze mówię, jeżeli macie ochotę, zostawiajcie subskrypcję, jeśli macie ochotę, zostawiajcie ślad po sobie w postaci komentarza. A my co? Widzimy się w następnym moim filmie. Do następnego. Ciao!